Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem ChristmasS, to jest kolejny i najpewniej przedostatni odcinek Left Behind, moi kochani, dodatku em, oficjalnego i fabularnego do The Last of Us. E, Mina Ellie w dość jasny sposób pokazuje nam, że nie jest dobrze, ale o tym y, przekonamy się sami za chwilę. Ja najważniejsze, co chciałbym was, o co chciałbym poprosić, coś mi przerwało w mikrofonie, e, to zostawienie, słuchajcie, lajka, jeżeli lubicie The Last of Us. A my bez zbędnego gadania kontynuujemy. W poprzednim filmie dość dużo się wydarzyło mm, fabularnego, retrospekcyjnego pod kątem e, naszej rej, relacji, chciałem powiedzieć, relacji z Riley, to, był, to jest słowo klucz. Nie, mnie zależy chyba bardziej na apteczce, chociaż koktajl Mołotowa mógłby się tu bardziej przydać. Ale no nic, zobaczymy, jak tam sytuacja będzie wyglądała dalej. Najpewniej muszę iść tam. Em, dość dużo mm, się pojawiło, e, że tak powiem, znaków zapytania. Musimy aktualnie w tym momencie wrócić do Joela. Joel na nas czeka. A ja tu chodzę i zwiedzam, ale widzicie, zwiedzam z konkretnego powodu. Proszę bardzo, co my tutaj mamy? Dla najfajniejszej kapitan. Wznieśmy toast za kolejny udany rok. Larry, Sean, wszystkiego naj, Alice. No dobrze. E, mogę tędy przejść? Nie mogę. I to jest pewnie kapitan. Pani kapitan, mm, ja czytałem gdzieś te notatki. Y, to będzie... Um, chyba notatka z salonu. Kapitan Regan. I to jest pewnie kapitan Regan. O ile nie jestem fanem <clears throat> e, takiego, wiecie, wchłaniania historii przez, przez notatki, tak one bardzo mocno budują klimat mimo wszystko.
W nogi! Nie! Nie! O kurwa! Co jest? Tylko spokojnie. Co my tu kurwa robimy? Kogo obchodzi ten staruch i jakaś gówniara? Im szybciej ich znajdziemy, tym szybciej się stąd zwiniemy. Przeszukaj
Dobra, samouczek samouczkiem, okej, dobra już. No, wypierdzielaj.
wszystkie zakamarki. Pójdę tędy. Poszukaj z drugiej strony.
Dobra, nie jest dobrze.
Jest bardzo niedobrze.
To ty, dziewczynko?
Ale dałem dupy. Dobra, muszę jakoś zebrać tą strzałę. Albo iść po pana. Tu jest szkło. Dobrze, że, patrzcie, tak in-, instynktownie wyłączyłem latarkę i to był dobry ruch. Proszki, proszki. Kurde, ich tu jest dwóch, a ja bym chciał chociaż jednego z nich upolować. Dobra, on tu jest sam, prawda? Dobra, udało się. Udało się, udało się, nie jest źle. E, ja mam takie wrażenie, że nie jestem mistrzem przetrwania, więc dobrze by było ich, wiecie, wymanewrować trochę. Jest strzała. E, ona by mi się bardzo przydała. Właściwie to nawet nie jedna. Są aż dwie, więc...
Kurwa, ja pierdolę.
O!
Chryste.
Chyba pan znalazł ciało.
O niech to. O Boże.
Ale go nie zobaczę tak daleko, z tak daleka. Tu jeszcze jest drugi pan łazi. Jakby się udało drugiego pana podejść i go po cichutku upolować, to byśmy mieli minus jeden. Kolejny. I to już dało mi cztery kolejne strzały. Mógłbym oczywiście zbiec, ale ja jestem żądny. Żądny krwi. Kurde. Nie jest dobrze. Jestem żądny krwi, więc ja nie odpuszczę im i to dość mocno im nie odpuszczę. Pan jest tutaj. I nie podoba mi się, bo pan tu idzie. W sumie. Chyba tu idzie. Byłoby fajnie, jakby tu nie szedł. Chyba się zatrzymał. Poszedł tam. To jest jeden, jedyny pan. Ostatni pan. Kur...
No żeż ty! Ach. Musiałem, musiałem go w końcu upolować.
Dobra, muszę iść po Joela. Szukają okazji, to ją znajdą.
No więc właśnie, gdzieś tutaj wbiłem tą strzałę, prawda? Tak, ja mam max.
Wrócę do Joela, opatrzę go i spierdalam stąd.
No dobra, to nie ma znaczenia. Tak trzeba, tak należy zrobić, słuchajcie. Już nie sądziłem, że na samym początku odcinka takie rzeczy się będą działy. E, ale za to się należy like. Co prawda pierwsza strzała była strasznie nietrafiona. Ale musicie mi to wybaczyć, bo umówmy się, nie dałem się, nie dałem się złapać i nie dałem się również zauważyć, co mogło być.
I co teraz?
Teraz czytamy notkę Eli. Nie, dyktafon. O kurde, to możemy posłuchać. Dowiedzmy się czegoś.
Uff. Zaraz to kurwa zamarznę. O. Ostatni ocalały członek załogi. Umrze w kanale wentylacyjnym. Regan. Co miałem niby zrobić? Ugryzły mnie. Ona tylko czekała, żeby mnie zabić. Chociaż nie byłem zarażony. Mówiła, że tego nie zrobi. Ale przejrzałem ją. Po co miałaby sięgać po broń? Czemu do kurwy wzięła tę broń? Tylko rozmawialiśmy. Gdyby była ze mną szczera, nie musiałbym uderzyć. Zabiłaby mnie. Jestem pewien. To czemu trzymała cię przy życiu, Ellis? Co? Nieważne. Strzeliłem. Uciekłem. Przebiłem się przez te wszystkie cholerstwa, ale przy okazji puściły mi szwy na jebanym kikucie. Wykrwawię się, bo nie mogę tego zszyć. Jedną ręką nie zawiążę węzła. Regan. Jak zimno. Oj, muszę odpocząć.
To jest ten pan, on tu faktycznie nie będzie miał ręki, tak, to jest ten pan, e, którym, e, o którym notkę znaleźliśmy, właściwie ja znalazłem dwa odcinki temu bodaj, mm, na górze przy helikopterze.
O kurwa, nienawidzę ich.
Zainfekowani. Kurwa, cicho. Czekaj na resztę. Kurwa rzuci. Kurwa, usłyszeli nas!
Ktoś mi to napisał w komentarzu wcześniej, że można tak zrobić i to nawet bardzo dobrze działa. Jak go gonią tam. Tak jest, dostałem achievement, mogliście usłyszeć. Informację szybką. Ha, niespodzianka, typie. Dobra, mam tu jeszcze jakąś cegłę, nie? Mógłbym jeszcze jakąś cegłą ich tutaj. Halo, tutaj! No dobra. One tu nie wejdą, prawda? Kurwa, wejdą. No tego się nie spodziewałem w sumie. Bye. Uch. No dobrze. Nie sądziłem również, że strzał z łuku będzie tak słyszalny. Ale hej! Udało się i nawet muszę powiedzieć, że nie jestem taki wcale... E, nie jest mi wcale tak smutno z tego tytułu, że się udało. E, bałem się, że będzie trudniej i gorzej, ale na szczęście one są zainteresowane bardzo mocno. Mm, jakby ta animacja jest w takim stopniu złożona, że miałem czas, żeby wycelować. Bałem się, że one, wiecie, tu zrobią blub, blub i wejdą od razu na samą górę. To by nie było dobre. To by nie było dobre, to by było nawet wręcz dla mnie śmiercionośne. O, mamy tutaj jeszcze szufladę. W szufladzie mamy nożyczki. Co mogę właściwie zrobić? Mogę zrobić koktajl, mogę zrobić koktajl, to by się przydało. I może puder by się przydało do cery zimnej, a może bombę? Kurde.
Cukier, ładunek wybuchowy to by też było dobre, ale nie, dobra, zróbmy sobie bombkę. Ja nie, nie zależy mi na tym, żeby się jakoś bardzo, wiecie, chować, kitrać. Ehm, tutaj bardziej mam wrażenie, że robotę zrobi za mnie, e, zrobią za mnie zarażeni, ale muszę mieć też świadomość, że w momencie otwartego konfliktu bardziej najpewniej przydadzą mi się bomby, bo mam wrażenie, że amunicji mam w opór, ale mam wrażenie, że wiecie, taka walka podjazdowa, że ja się schowam... Przestań mi drapać fotel. E, że ja się schowam, za chwilę gdzieś tam, wiecie, przemieszczę się, strzelę z łuku. To będzie miało większą, y, większą wartość dla mnie.
O nie. Muszę to obejść.
No muszę, muszę. Problem jest z innej kategorii. Na razie jeszcze nie widzę sposobu, żeby to obejść. Na razie widzę to i to. I na górę. Okej. Okej.
Okej.
O kurwa, już ich słyszę. Kurwa, nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Na szczęście mam dużo strzał. Więc to mi może dupę uratować w sumie. Wiecie, o co chodzi. I to jest jedyna, jedyne logiczne rozwiązanie.
Co to było?
I co, udało wam się coś znaleźć?
Skurwa nie.
O kurwa.
Skąd wiadomo, że oni tu są?
Przeszukaliśmy teren. Znaleźliśmy ślady kopyt prowadzące do tego miejsca. Na pewno tu są.
Może już nie żyją.
To chcę, kurwa, zobaczyć ich ciała.
Okej.
Niepotrzebnie chyba zabijałem tych zarażonych. Ale w sumie chociaż możemy tego ostatniego wykorzystać.
O, czyżbyś się ze mną droczyła? Zły ruch.
Zabijajcie się, pojeby.
Jebać to!
Dobra, nie jest tak źle. Bo wiecie, przed zarażonymi łatwiej jest uciec, nie? A też nie chcę do końca marnować amunicji. Jeżeli zacznę strzelać, to wiecie, później będzie mi mm, trudniej, bo jeżeli ja pierwszy wystrzelę... O kurwa. To wiecie, jak to się może skończyć, nie? To się później może skończyć tak, że ja nawet nie będę świadom tego, jak źle jest. Dobra, ja muszę się wycofać, nie? Ktoś tu zginął, ewidentnie było słychać.
Za dużo ich tutaj!
E, jak ja bym zaczął strzelać, to właśnie to by się mogło wydarzyć, nie? I to na mnie by się skupili, a tak to mogę wykorzystać. Mogę to wykorzystać, tylko teraz, jak ucichną krzyki, będę się musiał tam przekraść. A to może kurde nie być proste. Przekonajmy się, jak bardzo skuteczne to było działanie. Dobra, nie jest źle w sumie. Przejdę sobie w ogóle całkowicie na okrętkę. Całkowicie na okrętkę. Tu mogę jeszcze pozbierać rzeczy. Czy ja mogę sobie coś wytworzyć? Nie mogę. A, dobra, już wiem. Już wiem. Teraz mi się <laughs> przypomniało, że po prawej stronie na dole e, będzie oczywiście informacja, kiedy będę mógł coś wytworzyć. Na ten moment, słuchajcie, jestem prawie pewien, że zrobiłem najlepszą możliwą robotę, jaką tylko mogłem w tym miejscu. I zaraz będziemy mogli stąd wyjść. Niestety, chyba nie idę w dobrym kierunku. Tam jest dobry kierunek, ale... No dobra, chciałem się tu rozejrzeć, zobaczyć, czy to ma sens, okej? Czy to tu, tu łazi? Łażą tu? Mam nadzieję, że są daleko, bo jak ja to otworzę, narobię bardzo dużo hałasu. Dobra, tędy chyba, nie? O, to też się... O kurde, czemu mnie tak właśnie... Ja nie kumam. To jest jedyne miejsce, gdzie ścina mi grę, nie?
Hej!
Słyszę tego jebanego konia za drzwiami. Pomóż mi otworzyć. Spoko, otworzymy drzwi, a wy szukajcie dalej. Nie możemy dać się zaskoczyć.
Zabiją go. Muszę coś wymyślić. Szybko.
O ja jebie! Gówniarz zapłaci!
Gówniarz nie zapłaci, bo gówniarz nie ma czym. O mój Boże, nie można tutaj normalnie rozwiązać sprawy, tylko musi się to wszystko kurwa tak lagować. Nie kumam, o co tu chodzi. To jest straszne w tym miejscu.
Ja zajmę się drzwiami!
Chuja się zajmiesz. Wyobraź sobie, że się nie zajmiesz drzwiami. Nie wiem, co ty na to, ale się nie zająłeś drzwiami odpowiednio dobrze.
Szukajcie dalej.
Za to się powinien należeć order.
Otwórz drzwi, to ją wypłoszy! Kurwa, poszukam tutaj, poszukaj tam na dole.
Nie otworzysz tych drzwi, dziadu, okej? Ilu was tu jest w ogóle? Jak dużo was tu jest? O, jeszcze dwóch. Opa! Okej, on tu wchodzi. Dobra, się zastanawiałem, czy on już tu jest? Myślałem, że trochę szybciej po schodach wejdzie. O nie, jesteś tu sam. Całkiem sam, chłopczyku. To nie jest dobrze, bo za tobą jest skurwiona dziewczynka z nożem sprężynowym i to nigdy nie jest dobry ruch. I tak się życie toczy, słuchajcie. Dobra, jest tu jeszcze jakiś cwaniak? Nie, chyba udało mi się wyjaśnić kolegów, chyba wszystkich, co? Nie wiem czemu mam wrażenie, że potrzebuję podnieść
Dobra, Joel. Próbuj.
amunicję i wszystko. O kurwa, nie jest dobrze.
Tutaj, przy drzwiach! Przyszpililiśmy ją! Teraz ją wykończ!
Pierdolcie się!
Nie zgubcie jej!
Dobra. Chcecie się bawić? To się zabawimy.
Tu jest! Tam na górze!
Pewnie, że na górze, a teraz na dole. O kurde, się za... wystraszyłem się. Oh shit! Nie wierzę, że to się nie udało. A nie, nie plecak! Głupia Ellie, nie rób tego. O mój Boże, nie jest dobrze. Udusił mnie. Fuck! Pomyliłem klawisze. To nie był dobry ruch. Dobra, wiem. Bye.
Okej, ruszę się! Kryj mnie! Zapłacisz za to! Tu jest!
W sumie to mam dużo amunicji i mogę w ten sposób na to popatrzeć, nie? Mam dużo amunicji! Shit! To mogę w ten sposób z nimi walczyć. Uuu! Podejście, podejście bardziej brutalne w sumie, ale w sumie również chyba bardzo e, na pewno lepsze. Macie tak gównianego cela, że jest mi aż, aż, aż przykro. O kurwa, jeszcze zarażeni się pojawili, prawda? O ja pierdzielę, nie jest dobrze. Nie jest dobrze! Kurwa, nie taki był plan. Bardzo nie taki był plan. Ile ich tu jest? Jak źle to wygląda. Kurwa, debilu, przyprowadzisz ich do mnie. Ale żeś teraz odpierdzielił kalafiora, ziomeczku. Mam jeden nabój w sumie do strzelby, tylko znaczy do karabinu. I on powinien w sumie wystarczyć, żeby wyeliminować tego klikacza. Bo to klikacz stanowi największe zagrożenie. Kurde. On tu łazi teraz. Dobra, ten łepek się schował, nie? Mam takie wrażenie, że on gdzieś tam został na dole.
Ja muszę go wypatrzeć. A, siedzi tam. No dobrze, zatem sprezentujemy mu niespodziankę. Co? Nie no, muszę inaczej podejść, bo go nie upoluję. I pyk. Strzał godny mistrza, prawie że. Dobra, i teraz ostatni nabój.
Dosyć. Jeśli ktoś tu jeszcze jest, lepiej, żeby do mnie nie startował! Bo skończy jak reszta! Słyszeliście? Tak?
Mocne słowa.
No.
Powiem wam, że trzeba mieć jaja, żeby w takiej sytuacji jeszcze krzyknąć, wrzasnąć i... O Jezus. Ech. No dobrze, to jest, moi kochani, przedostatni odcinek, który pewnie się zaraz zakończy.
Musisz żyć, Joel.
Ale działajmy.
Zostaw drzwi! Tędy! Eli!
Dobrze, moi kochani. To by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się już w następnym, najpewniej, moi kochani, ostatnim odcinku The Last of Us Left Behind, więc koniecznie dajcie znać w ankiecie mm, na karcie społeczności, w co będziemy dalej grać, a ja tymczasem niestety muszę od buta nagrać kolejny odcinek i ten chyba ostatni już, ponieważ mam na to silny hype. Jestem najarany, że mogę skończyć ten dodatek i jednocześnie wam go pokazać, więc nic więcej ciekawego wam tutaj nie powiem. Dziękuję wam bardzo. Widzimy się już w następnym odcinku e- i będziemy skutecznie uciekać przed tym, co jest tu, razem z nią. Więc, moi kochani, mam nadzieję, że zostawiliście lajka. Widzimy się wtorek, czwartek, osiemnasta trzydzieści. Dziękuję i bez odbioru.
Chociaż nie byłem zarażony. Mówiła, że tego nie zrobi. Ale przejrzałem ją. Po co miałaby sięgać po broń? Czemu do kurwy wzięła tę broń? Tylko rozmawialiśmy. Gdyby była ze mną szczera, nie musiałbym uderzyć.